Jak wiemy, KNF jako jedyny zrobił coś w sprawie Amber Gold, ale czy zrobił wszystko, co powinien?
Właśnie mamy wątpliwości. Wydaje się, że Komisja Nadzoru Finansowego, chociaż złożyła zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa i następnie konsekwentnie broniła swojego stanowiska w pewnym sporze z prokuraturą, która chciała umorzyć to postępowanie, wcześniej odmawiała wszczęcia, to jednak wydaje się, że gdyby o obawach, o pewnym niebezpieczeństwie dla klientów zostały poinformowane inne podmioty, jak choćby Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego czy Ministerstwo Finansów. Oczywiście można przyjąć, że przedstawiciel Ministerstwa Finansów zasiada w Komisji Nadzoru Finansowego, ale co innego sama obecność na posiedzeniu komisji, a co innego oficjalne pismo z departamentu, który jakby profesjonalnie ocenia niebezpieczeństwo, profesjonalnie ocenia zagrożenie dla rynku finansowego i ewentualnych klientów. Nie poinformowano także Ministerstwa Finansów, nie poinformowano także Narodowego Banku Polskiego, więc wydaje się, że gdyby ta reakcja była nieco szybsza i szersza, to nie pozwoliłoby aż do takich rozmiarów rozwinąć tej przestępczej działalności państwu P.
Jak rozumieć bierność takich instytucji jak Skarbówka, jak CBA, jak KRS przy wiedzy, którą mieli na temat państwa P? Jak to rozumieć? To jest taki po prostu indolencja, czy to coś więcej?
Panie redaktor, jest oczywiste, że państwo P nie byli w stanie samodzielnie zorganizować tego oszukańczego biznesu.
Jest oczywiste, że jeżeli pani, ja, ktokolwiek dopuściłby się w prowadzeniu działalności gospodarczej takich zaniedbań jak państwo P, nie płacenia podatków, nie składania sprawozdań, nie składania deklaracji podatkowych, jestem przekonany, że reakcja służb skarbowych no, byłaby natychmiastowa. No jest natychmiastowa w przypadku różnych naszych znajomych czy petentów przychodzących do biura, szukających jakiejś porady prawnej. Dlaczego tyle instytucji publicznych, począwszy od prokuratorów, od prokurator referenta, przez szefa prokuratury rejonowej, przez prokuratorów prokuratury okręgowej, przez szefa prokuratury okręgowej, przez prokuraturę apelacyjną, krajową, przez urzędy skarbowe, oczywiście wyłącznie przez prokuratora generalnego pana Seremeta.
Prokuratora generalnego włącznie.
Dlaczego tyle instytucji nie realizowało swoich obowiązków? No, panie redaktor, możemy snuć domysły. W mojej ocenie jest jeszcze jakby za wcześnie na wnioski. Musimy zaczekać do przesłuchania kolejnych, na przesłuchanie kolejnych osób. Natomiast no, na pewno osoby, które prowadziły tę działalność, musiały mieć ochronę. Albo była to ochrona polityczna, albo była to ochrona ze strony funkcjonariuszy służb specjalnych.
Czy pan wyszedł z taką inicjatywą, jeżeli tak, do kogo, że działanie pana nie odnosi żadnego efektu, a rozpoczyna się trzeci rok działalności tej firmy na ogromną skalę, czy też któryś z pana przełożonych wezwał pana i powiedział: proszę pana, wykonuje pan tą pracę, pisze pan te pisma, nic z tego nie wynika, oni działają jeszcze bardziej intensywnie, tym razem już na coraz bardziej wrażliwym rynku.
Pani Przewodnicząca, oczywiście śmiem twierdzić, że działania urzędu przynosiły efekty, czego są dowodem uchylenia postanowienia prokuratora, przychylenia się do tych zażaleń przez sąd.
Sprawa Amber Gold była już od 2010 roku.
Powtórzę moje pytanie, czy pan powziął taką decyzję, że przeprowadzi taką rozmowę i z kim się przeprowadził? Czy też ktoś z pana przełożonych zaprosił pana na rozmowę i zapytał, co można zrobić, ewentualnie jakie pismo i do kogo przygotować, żeby ktoś tą sprawę potraktował poważnie?
<clears throat> Nie przypominam sobie takiego zdarzenia, jak wspomniałem, do listopada 2011 roku.
Do listopada, a co się wydarzyło po listopadzie 2011 roku?
Po listopadzie zostało oczywiście 24 listopada skierowane pismo do pana prokuratora generalnego, w efekcie czego zostały przekazane, zdaje się, przez prokuratury okręgowe w Gdańsku i w Warszawie, bo to pismo do pana prokuratora odnosiło się do dwóch podmiotów, informacje odnośnie tych postępowań. Rzeczywiście w tym postępowaniu w sprawie Amber Gold pan prokurator, który podpisywał to pismo, przyznał, że zawieszenie postępowania było niesłuszne.
Proszę pana, to jest początek stycznia w tym momencie 2012 roku. Mijają kolejne miesiące. Dalej nie ma żadnego efektu, ludzie wpłacają swoje pieniądze. Pytam pana, czy wtedy uznał pan, że dalej działania prokuratury rejonowej Gdańsk-Wrzeszcz nie przynoszą żadnego efektu? W związku z powyższym trzeba uruchomić inne procedury.
No, jak wspomniałem, procedury zostały uruchomione
Proszę pana, ja już oddaję teraz głos. Ja panu powiem tak, z tego co pan mówi, obraz jest bardzo prosty. Państwo żeście złożyli zawiadomienie i raz na ileś miesięcy wyprodukowali dwa zażalenia, wy żeście zrobili swoją sprawę, a że sprawa idzie dalej, no to trudno. Pan poseł Krajewski?
i ja pozwolę, przepraszam sobie tylko skomentować, że urząd nie prowadzi postępowań karnych, zawiadamia i ewentualnie przekazuje informacje, ale postępowanie karne prowadzi prokuratura.
Bardzo proszę.
I działaliśmy w takim zakresie, jakim mieliśmy informacje, jak wspomniałem, nie mieliśmy żadnych własnych informacji, wszelkie informacje były przekazywane na bieżąco i postępowanie cały czas się toczyło i jak wspomniałem, doszło do powołania biegłego.
To jeszcze jedno słowo, proszę pana, czy pan przypomina sobie swoje zeznania w organach ścigania, które pan składał?
No oczywiście pamiętam, że
Pamięta pan, a czy pan pamięta, jak pan określał działalność Amber Gold i jak określał pan ryzyka związane z tym, że ta działalność jest coraz bardziej postępująca?
no zapewne jak pani...
I jak pan oceniał tą działalność Amber Gold?
Oczywiście z czasem, jeżeli wzrastała liczba punktów obsługi klienta i coraz większa była kampania reklamowa, to trudno nie było uznać, że zakres działalności się zwiększa, co może oznaczać, że więcej pieniędzy ewentualnie zostanie utraconych.
Proszę pana, a pamięta pan, jak pan ocenił kwestię pojawienia się OLT?
No, pani przewodnicząca, proszę wybaczyć, ale w szczegółach nie pamiętam tych zeznań, rzeczywiście kilkukrotnie składałem.
A jak pan ocenił, to może nie ze zeznań, jak pan ocenił pojawienie się OLT i zagrożenie dla pieniędzy klientów z tym związane?
No, pamiętam, że w piśmie, o czym swoim...
Nie, no w ogóle jak pan wtedy ocenił, niekoniecznie w którym piśmie i w których zeznaniach.
Naprawdę nie pamiętam, na pewno w piśmie wskazywaliśmy, że to jest może metoda na obarczanie ryzykiem tych pieniędzy.
Proszę powiedzieć, kto zwracał się do Krajowego Rejestru Sądowego o informację, czy Amber Gold składa sprawozdania finansowe?
To był, nie wiem, czy jeden, czy dwa departamenty, ale na pewno departamenty odpowiedzialne za nadzór bankowy.
Pan się nie zwracał w ramach...
Ja przekazałem te pozyskane informacje do prokuratury.
Mhm. Proszę pana, proszę powiedzieć, czy ma pan wiedzę na ten temat, aby Ministerstwo Finansów podejmowało jakiekolwiek działania w stosunku do Amber Gold?
Czy Ministerstwo Finansów? Mam informacje prasowe. Wiem, że organy podatkowe w pewnym momencie.
Nie interesuje nas prasowe, interesuje nas kwestia działania, a dokładnie interesują mnie dwa podmioty. Jeden to jest komórka dotycząca kontroli skarbowej, a drugi to jest ten, z którym się zazębiacie, Główny Inspektor Informacji Finansowej. W związku z powyższym, czy tutaj Państwo przekazywaliście informacje do tych podmiotów i prosiliście o jakiekolwiek działania lub reakcje?
To ile sobie przypominam, rzeczywiście z od Generalnego Inspektora Informacji Finansowej taka informacja wpłynęła.
Kiedy?
No, zakładam, że to był już rok 2012.
Po wybuchu afery?
To pismo, ta informacja o tym, że pismo wpłynęło, była skierowana do Prokuratury Okręgowej w Gdańsku przeze mnie 9 sierpnia 2012 roku, więc zapewne musiało to być chwilkę przed tą datą.
Wakacje 2012. Dobrze, proszę pana, proszę powiedzieć, czy państwo rozmawialiście na ten temat, które instytucje jeszcze spoza KNF-em powinny podejmować działania w obliczu tej piramidy, a są bierne?
Jak wspomniałem wcześniej, w lipcu 2012 roku temat podmiotów prowadzących działalność bez zezwolenia, w szczególności na rynku bankowym, czy tej działalności bankowej bez zezwolenia, był przedłożony na posiedzeniu Komisji Nadzoru Finansowego. Tam członkowie komisji zajmowali jakieś stanowisko, wyrażali swoje opinie. Ale niestety nie pamiętam, jakie działania były, czy jakieś do konkretnych działań zostaliśmy zobligowani. Jeśli tak, to oczywiście te działania wykonaliśmy.
Proszę pana, to jest w ogóle, możemy do tego dojść. Rozmawiamy o lipcu 2012, a mnie interesuje głównie 10 i 11 rok, a 12 to wie pan co, to już jak wszyscy o tym wiedzieli i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego siedziała w firmie, to rzeczywiście to była wielka sztuka, żeby w wakacje przed wybuchem samej afery cokolwiek zrobić. Pytam pana, czy w W obliczu lat 9, 10, 11 i połowy 12 roku była rozmowa pana ze swoim dyrektorem, ewentualnie dyrektora, czy pan prosił, aby przekazać informacje czy zapytania, dlaczego inne podmioty nie reagują, mimo że mają w zakresie swojej kompetencji Amber Gold.
No na pewno w kontekście chociażby pisma tego, które ostatecznie zostało skierowane do prokuratora generalnego i tego harmonogramu działań, które były przekazywane przewodniczącym, to te rozmowy miały miejsce.
Z kim i gdzie i kiedy i jakie?
Oczywiście te rozmowy były prowadzone z moim przełożonym, dyrektorem Departamentu Prawnego, który prosił mnie o sporządzenie panem Marcinem Olszakiem.
Czyli?
Czy jakieś inne rozmowy były?
I gdzie żeście państwo te pisma kierowali? Gdzie pan Olszak, czy panu Olszakowi, czy na odwrót sugerowaliście, że powinny pójść pisma?
Ja zostałem poproszony o przygotowanie takiego pisma. Jak wspomniałem, było to działanie zupełnie niestandardowe. Ja pracując w 2009 roku, od 2001 roku wcześniej w Komisji Papierów Wartościowych Giełd nigdy nie przygotowywałem pisma na takim poziomie do prokuratora generalnego, więc było to
O nim wiemy, czy jakieś inne działania?
działania na poziomie spotkań w ramach urzędu.
Proszę pana, spisze pan zawiadomienie do prokuratury, między innymi uzupełnienie zawiadomienia, w którym pisze pan o tym, że sprawozdanie finansowe spółki są nieskładane, co jakby wywołuje jeszcze większy niepokój w KNF-ie związany z tym, co jest z pieniędzmi klientów.
Nie przypominam sobie.
I pytanie moje pierwsze jest takie, czy zwrócił się pan do kogokolwiek w KNF-ie albo ktoś do pana o to, żeby zwrócić się do UKS-u o kontrolę w tej firmie?
Ja nie przypominam sobie, żebym rozmawiał w takim aspekcie. Mówi pani przewodnicząca o informacji z sądu, że brak sprawozdań był. Rzeczywiście te informacje wpłynęły, zostały przekazane prokuraturze i później także, nie wiem czy później, czy
Pytam pana o to, czy rozważaliście państwo powiadomienie Urzędu Kontroli Skarbowej o tym, żeby przeprowadzić kontrolę w tej firmie.
nie przypominam sobie takiej rozmowy.
A taki temat w ogóle stawał w KNF-ie?
KNF to ciało ośmioosobowe obecnie. Nie wiem, czy taki temat wśród członków komisji był podnoszony.
Pana nikt nie prosił o opinię w każdym razie w tym zakresie.
W zakresie korespondencji z UKS-em nie.
Główny Inspektor Informacji Finansowej.
No to jest to pismo, które wspomniałem w 2000.
Nie, proszę pana, nie sierpień 2012. Pytam się o 9, 10 i 11 rok.
No nie, pismo było skierowane zawiadomienie do prokuratury, w którym działania były podejmowane i to później zostało skierowane pismo do prokuratora generalnego i to były te działania, które uważaliśmy za stosowne wówczas.
Mhm. Proszę pana, proszę powiedzieć, czy rozważał pan lub zasugerował komukolwiek lub napisał sam do Krajowego Rejestru Sądowego, skoro informujecie państwo i pytacie o sprawozdania finansowe i skoro przesyłacie informacje o tym, że Marcin P. jest skazany, czy przyszło wam do głowy, żeby taką informację przesłać do KRS-u, żeby rozpoczął weryfikację tego, czy on może być prezesem tych spółek?
Tą informację na pewno przekazaliśmy prokuraturze. Wydaje się, że nie wiem, czy ministrowi gospodarki, czy już wtedy wiedzieliśmy.
Tak, ministrowi gospodarki też.
Być może UOKiK-owi, jeśli pewnie też, bo wtedy jak...
Tak, ale te podmioty nie mogły tego zweryfikować. Czy pan zna przepisy o KRS-ie, jakie informacje z urzędu sprawdza sąd przy wpisie, a jakie przy powzięciu uzasadnionej wątpliwości?
Pani Przewodnicząca, działaliśmy oczywiście w takim zakresie, w jakim wtedy uważaliśmy, że jest to słuszne.
Czy państwo żeście wysłali taką informację do Krajowego Rejestru, że prezes tych grupy spółek Amber Gold oraz grupy spółek OLT jest karany?
Ta informacja była zamieszczana w prasie, więc ona była publicznie dostępna.
Proszę pana, pytanie jest dość zasadnicze. Prowadzicie państwo, dokładnie pan później przerabia te informacje, szeroką korespondencję z KRS-em w zakresie składania sprawozdań finansowych i przyczyn nieskładania, nie tylko za jeden rok, ale za kolejne lata. Czy w związku z powyższym powstał u kogokolwiek pomysł, aby zwrócić uwagę sądu rejestrowego na fakt, czy ta osoba może mieć zakaz 18 KSH do pełnienia funkcji?
Korespondencję z KRS-em prowadził inny departament, więc ja nie mogę wykluczyć, że tam także rozważano ewentualnie także takie działanie. Ja o wystąpieniu do KRS-u dowiedziałem się post factum. Jak dostałem informację o tym, że rzeczywiście Amber Gold nie złożył tych zawiadomień, więc takie działania były podejmowane.
Proszę pana, czy kiedykolwiek rozmawiał pan z panem dyrektorem Olszakiem na ten temat, że te wszystkie działania, które podejmujecie, a w zasadzie dwa zażalenia i kilka pism wysłanych do prokuratury, przez prawie 3 lata nie dają żadnego efektu?
Pani Przewodnicząca, one w całej smutnej sytuacji tej sprawy dawały efekt, bo postępowanie karne nie zostało umorzone. Wtedy rzeczywiście...
Proszę pana, ale efekt to byłby taki, jakby ludzie nie stracili pieniędzy. A jeżeli efektem dla urzędu, bo tak to przynajmniej to wybrzmiewa, było to, że państwo możecie powiedzieć, my jesteśmy czyści, dlatego żeśmy złożyli zawiadomienie i formalnie dwa zażalenia, to muszę panu powiedzieć, że to jest kompletnie nieefektywne działanie.